Bo pierwsza jedenastka ustawia często całą serię. Ależ obrona Schmeichela. Tak jest! Gol! Nie zawiódł!
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
I marnuje teraz tę jedenastkę.
Nie trafił nawet w światło bramki.
I jest! Piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Tak, piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki, trzeba go jeszcze wykorzystać.
Ciśnienie musi być olbrzymie. Jeśli nie trafi, to jego drużyna... Jest bramka! Pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Jedno kopnięcie piłki od zwycięstwa. Jeśli... Tak jest! Mamy rozstrzygnięcie, proszę Państwa! To trafienie rozstrzyga nam mecz.
Ten ostatni karny, opanowanie i spokój.